Ponad 600 planszówek, od prostych gier imprezowych przez rodzinne klasyki po zaawansowane strategie. To wszystko czekało na uczestników planszówek w Spodku.
Jest to wydarzenie dla miłośników gier planszowych, ale też dla wszystkich ludzi, którzy po prostu szukają jakiejś ciekawej rozrywki. No i chcieliby też te gry po prostu poznać. Nie ma problemu, jeśli się gier nie zna, można przyjść, my tłumaczymy, można zagrać u wystawców, oni też tłumaczą, także każdego zapraszamy.
Czyli planszówki wciąż są w dobrej kondycji, choćby w porównaniu z grami komputerowymi.
No tak, jakby jeśli chodzi o gry planszowe, to jest coraz większe zainteresowanie, rynek się bardzo rozwija, zwłaszcza w ostatnich latach. I no, obserwujemy to właśnie też na takich imprezach, tak? One też cieszą się coraz większym zainteresowaniem.
A jakieś trendy, tendencje?
No wzrost, generalnie wzrost, tak. Powstaje coraz więcej miejsc, gdzie można grać w planszówki, powstaje coraz więcej klubów czy stowarzyszeń, które w jakiś sposób włączają się w organizację takich wydarzeń.
A jakiego typu planszówki są najbardziej popularne?
Każde. Nie ma jakby jednego typu, jakby każde gry mają swoich innych odbiorców. Są gry rodzinne, są gry strategiczne, już takie dla hobbystów, są gry imprezowe, przy których można się po prostu dobrze bawić, czy to z rodziną, czy ze znajomymi. Naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie i tylko po prostu przyjść i wybrać.
Wokół nas wielu miłośników planszówek. Pierwszy raz na tej imprezie?
Nie, to już mój trzeci raz.
No i jak oceniasz atmosferę?
Znaczy, póki co wszystko się rozkręca, wydaje mi się, że będzie świetnie jak do tej pory na każdej edycji. No póki co się nie zawiodłem.
No jak to wygląda w praktyce?
Znaczy to zależy od tego, jak to ma podejście. Można przyjść i szukać nowości u wydawców, a można po prostu przyjść większą ekipą i wypożyczyć sobie jakąś grę w wypożyczalni, usiąść, są animatorzy, którzy pomogą coś wytłumaczyć. Więc tak mówię, zależy, jakie ma się podejście do spędzenia czasu. Ja raczej szukam nowości i tego, co wydawcy mają na swoich stoiskach.
No właśnie, planszówki mają przed sobą przyszłość, czy wręcz przeciwnie? Jak to wygląda?
Znaczy póki co jak człowiek się zagłębi w to, co się dzieje w internecie, to mam wrażenie, że tych ludzi cały czas do hobby przybywa. Ja już sam parę lat hobby jestem i udało mi się parę osób wciągnąć i mam wrażenie, że cały czas to wszystko idzie do przodu.
A które planszówki poleciłbyś?
Znowu, zależy dla kogo. Ja, dlatego że już parę lat gram, wolę cięższe tytuły, mam swoje ulubione wydawnictwa, tak? I wiem, że gry z tego wydawnictwa są dla mnie po prostu, bo już celują w cięższe gry, które są po prostu trudniejsze i bardziej wymagające.
Oprócz wypożyczalni i miejsca do grania można było także kupić gry na stoiskach najlepszych polskich wydawców. Z kolei w strefie prototypów przetestować najciekawsze projekty początkujących autorów.